Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Ja jestem z parafii świętego Michała Archanioła, wielki przewodnik do raju, a najważniejsze, że to jest taki święty Michał Archanioł, który będzie ważył nasze grzechy. O, wiewiórka za mną biega po drzewie, <laughs> ale miło. Więc święty Michał Archanioł będzie ważył nasze grzechy, a ja wiem, jak tą wagę jemu zablokować, żeby nie ważył moich grzechów, ponieważ jak ja czterdzieści pięć lat pływałem w morzu, to gdybym ja moje wszystkie grzechy położył na szali, to ta waga by się i tak urwała. No więc, żeby nie było afery, ja wymyśliłem, w jaki sposób zablokować tą wagę świętemu Michałowi, Michałowi Archaniołowi, bo na, jestem na misjach od kilku ładnych dni, to tydzień trwa. Tak patrzę się, na, bo u nas w ołtarzu jest zdjęcie świętego Michała Archanioła, znaczy figura świętego Michała Archanioła, który trzyma w jednym ręku miecz, a w drugim wagę. Wagę ważenia grzechów. A więc bez wątpienia on to robi. Dowódca wojsk anielskich. I sobie tak myślę, że niedobrze jest, żeby ktoś ważył moje grzechy. Więc no, oczywiście spowiadam się. Spowiadam się, Boga przepraszam, proszę o to, żeby dał mi siłę nie robienia afer więcej w życiu. Niestety trudno, trudno to wychodzi. Ale jest taki moment, że ja wiem, jak zablokować wagę świętego Michała Archanioła. Wystarczy, żebyśmy nie sądzili innych ludzi. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Jaką miarą wymierzycie, wam odmierzą. Więc ja podjąłem silne postanowienie nie osądzania absolutnie nikogo. No nikogo. Ja mam swoje poglądy, tak? Wszyscy już wiedzą jakie. Natomiast nie zamierzam nikogo osądzać. Nie mam tego najmniejszego prawa, to jest oczywiste, tak? Nie możemy osądzać człowieka nawet złego, bardzo złego i strasznie złego, ponieważ nie wiemy, jak ten człowiek się urodził. Nie wiemy, jeśli on dostał złe geny po rodzicach i nie jest w stanie przeskoczyć tej afer, które dostał w genach po dziadkach, pradziadkach, nie wiadomo kim jeszcze, to może się okazać, że to, że on jest zły albo strasznie zły, to nie jest jego wina. No więc my jako ludzie nie mamy prawa osądzać drugiego człowieka. No pod żadnym pozorem. Dalej jest jeszcze jeden sposób zablokowania wagi. Jeśli by się okazało, że ja tutaj mówię, święty Michale Archaniele, jak ja tutaj przechodzę, ta waga nie powinna działać, a on mówi, ale dalej działa, to ja mam jeszcze inny sposób. <laughs> I odpuść nam, Panie Boże, nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Ja staram się nie mieć nic do nikogo.
Wszyscy ludzie, znaczy niektórzy ludzie tutaj na TikToku, czyli YouTubie, bo prowadzę ten sam kanał na tu i tu i tu, tu i tu. <laughs> Czasami piszą jakieś takie, ale powiem szczerze, znacznie rzadziej. Ja na TikToku jestem mniej więcej rok, ponad rok, rok i tam trzy cztery miesiące. Na YouTube jestem dwa miesiące. I jak na początku było sporo takich bardzo negatywnych określeń, typu Jacek odpłynął, odleciał, <laughs> odkleił się, o tam takie rzeczy. To powiem szczerze, ostatnio tego prawie nie ma. Prawie nie ma. To jestem w szoku absolutnym, bo tych komentarzy jest takie mnóstwo, że ja nie jestem w stanie generalnie wszystkich przeczytać. To tak oko luk rzucam. Jak ktoś tam dłużej napisał, to ja tam to czytam. Ale jeśli, no wiadomo, jest, jest kłopot z przeczytaniem wszystkiego. Więc dwa sposoby zablokowania wagi świętego Michała Archanioła. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni i odpuszczam wam wasze grzechy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, mówi Bóg. Więc jeśli my nie mamy w sercu żadnych, nic do nikogo, to w tym momencie, jak się przechodzi koło świętego Michała Archanioła, to święty Michał Archanioł tak tym mieczem mówi tak, no proszę tędy, proszę tędy. <laughs> Tam ławeczka jest przy basenie z pina coladą i mojito też jest, no bo wiemy, że w niebie można pić i jeść, tak? Drinki dają. Im wyżej się jest, tym drinki są lepsze, a w tym niższych fazach raju to tylko mineralka. Bo my wchodzimy do raju przez różne, na różne, w różne miejsca, dla każdego jest co innego. Jeśli ktoś był w tym życiu, no nie za bardzo mu zależało na wejściu do raju, no to zajmuje tam przy samym wejściu. Tam przeciąg jest. Jest szczęśliwy. Jest szczęśliwy, nawet nie wie, że wyżej dają lepsze drinki. Towarzystwo jest ciekawsze. No, takie historie. Więc zapraszam wszystkich do raju, bo tam jest genialnie i jak dobrze się wyspowiadamy, to przychodzi anioł i zamalowuje ten film naszego życia, te czarne miejsca, któreśmy tam narobili. I tego nikt nigdy nie zobaczy. Na sądzie tego nie będzie. W naszym sądzie tego nie będzie. Dlatego niesłychanie warto się spowiadać. Matka Boża zachęca do tego, żeby spowiadać się raz w miesiącu, a przynajmniej co trzy miesiące. Tak najpóźniej. Dobry Boże, ja Ci bardzo dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Ja tak sobie myślę, że rozbawiłem świętego Michała Archanioła i Pana Boga też. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.